Dzień dobry, shalom, salam alejkum, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Medieval 2 Total War, modyfikacja Divide and Conquer, kampania khandu pod niebieskich dobrych czarodziejów, łapek górę, soczysty komentarz. Ostatnio stoczyliśmy wielką bitwę. Wielką bitwę naszych czasów. Ułan Batory, nasza stolica została obroniona wielkim kosztem. Wielu poległo, ale zniszczyliśmy armię Mordoru, pokonaliśmy wielkiego inkwizytora. I teraz możemy rozpocząć rekonkwistę naszych ziem oraz wojnę z samym Mordorem oraz Haradem. Także co, łapki w górę, soczyste komentarze. Zapraszam na dzisiejszy endzigowy odcineczek. Stolica jest zniszczona po walkach, które się toczyły. Mur w połowie rozwalony. Trzeba by to naprawić. Napraw te mury i widzę, że mamy możliwość. Mamy możliwość rekrutowania kurdupli. To są łucznicy kurdupli. Missile Attack 3, no to jest mało. Mamy Spearmanów, Total Defense 16 i mamy Warriorów Total Defense 27. To są fajne jednostki, które uzupełnią naszą armię. Takie kurduplowe, krótkie nóżki. Mam nadzieję, że one będą ładnie patatajać. Tak, kultura nomadyków potrzebna jest. Nomadów, Movement Speed 95. Mam nadzieję, że zasięg na mapie kampanii nie będą nam zbytnio ograniczyć naszych armii. Nasze armie posiadają gigantyczny zasięg na ruchu mapie kampanii. I chyba zaczniemy od nich? Dawaj, zrób. Posiłki krasnoludzkie się przydadzą jak najbardziej. Co nam zostało? Zostało nam tutaj troszeczkę mobików, tu czarodziej został, kusznicy ci praktycznie nieruszeni, spoko, rydwany przeżyły, ten przeżył. Uważam, że przeżył czarodziej dziedzic naszej frakcji. To jest najważniejsze. Ale potraciliśmy dużo innych jednostek. Mam nadzieję, że... Czekaj, my możemy w sumie przejrzeć przeglądarkę budynków na najwyższym poziomie. Czy my będziemy mieli... To jest tutaj pokazane, czy nie ma? Nie, nie ma tego pokazanego. A nie, sorry, są krasnoludzkie koszary i możemy robić archerów maksymalnie, spearmenów, warriorów, Iron Fistów. Okej, to jest już mocna jednostka i Black Lock Engineersów, kusznicy, Missile Attack 13. Uuu, będzie dobra, będzie dobre, będzie dobra jednostka do kontrowania trolli, do kontrowania wielkich bestii z Mordoru. Ale nie widzę możliwości robienia tych rydwanów, ja jestem fanem tych rydwanów. O proszę, a jakbyśmy poszli w Mordor, to mielibyśmy Temple Wardsów. Bardzo fajna jednostka, walczyliśmy z nimi. 28 defa oni mają. Trochę wam zasłaniam statystyki, ale mają 28 defa. 16 ataku, mega mocni. Mamy tych łuczników porąbanych, 22 defa, Missile Attack 7, przecież to są jakieś elfy, rozumiesz? I Great Beasty. Ej, def, znaczy defense wielkich bestii też to jest 28, ale mają dużo armora, prawie 20, melee attack 40. Dobrze, że my je poganialiśmy po mapie, kusiliśmy naszymi tymi, naszą lekką kawalerią i one sobie w bitwie nie wzięły samego udziału. A pokaż jeszcze, jakie mamy baraczki. Mamy baraczki na 4, czwarty poziom maksymalnie. Hala Bractwa.
<gasps> To jest nasza jednostka normalnie! Co ty gadasz? Jezus, mamy braunistów, okej. Dobra, to ci jak te rydwany to jest nasza... Ile mamy jednostek? Co ty gadasz? Co jest? Katafraci, dobra, są katafraci, ci katafraci. Uj, ale będzie piękna konna armia. Tylko jeżeli dożyjemy do tego momentu i nasz Enzik się ładnie rozkręci, to będziemy takie piękne jednostki, takie piękne, spocone armie wystawiać. Coś pięknego. Pokaż jeszcze Siege, my możemy robić balistę i katapultę, okej, ale to są zwykłe balisty katapulty, to nie są krasnoludzkie. Krasnoludzkie są lepsze, nie? Zdecydowanie. No dobra, ale nie jest źle. Nie jest źle. Podoba mi się, bardzo mi się podoba, że my do tych wszystkich jednostek w sumie będziemy mieli dostęp. Dobra, to tak, połączymy was <clears throat> w jedną armię. Zabierzecie, wy możecie tu zostać jako garnizon, niech będzie. Zabierzemy was wszystkich. I udacie się. I udacie się na odbicie Olsztyna. Niebieski czarodziej razem z dziedzicem naszej frakcji pójdą odbić Olsztyn. Wiem, jak to brzmi abstrakcyjnie, ale tak właśnie będzie. Ten Palando oblega dalej Browntown. 3 tury zostały. Możemy coś dorekrutować, bo potrzebujemy nowych jednostek i przydałyby się jakiś szpieg, wieżyczka tutaj, <clears throat> żeby widzieć, czy Mordor idzie, bo na razie to, co walczyliśmy, to były oczywiście respione armie, a teraz jak jesteśmy w stanie wojny z Mordorem, to Mordor część sił, my jesteśmy na plecach Mordoru, tu zobaczcie, jest wszystko otwarte, no będą się przelewać. No i nie wiadomo, co i Sterlingowie robią, chociaż i Sterlingowie chcieli zawieszenie broni, więc może uda się... <clears throat> Znaczy może być tak, że nie będą zbyt dużo jednostek do nas dosyłać. Poda mi się ten wychillowany Władywostok. Chłop, który tu został zarządcą, wygrał życie. Jeden z najbogatszych kopalni. Dochód, szczęśliwe miasto, dostatek. Doktryna pana Aragorna działa. Oj, działa doktryna pana Aragorna. To jest problem, że nas oblegają. Wiecie, co zaczniemy robić? Zaczniemy robić wypady kawalerią chyba. Nasza kawaleria łucznicza gdzieś tutaj będzie sobie stała na przykład w lesie. Będzie próbowała obijać przeciwnika, w sensie będziemy strzelać wszystkimi strzałami. Potem będziemy się po prostu wycofywać z bitwy. Więc na razie sobie tutaj w krzaczku przystań na chwilę. Sobie przystań. Reszta armii niech siedzi w zamku, w forcie jako darmowy garnizon. Możemy coś gdzieś jeszcze dorekrutować? Nie. Problem jest z jednostkami i dosłaniem tych jednostek. No dobra, jest jak jest. To co? Pierwsze znajmy końca tury dyplomata. Mieliśmy sprzedać...
As you wish.
O Jezus, Oskil też niedługo padnie. Czy my chcemy sprzedać słoneczną włócznię Gondorowi? Czy my chcemy sprzedać słoneczną włócznię Gondorowi? No fajnie byłoby ją utrzymać. To jest jedyny port nasz. Już trochę w niego zainwestowaliśmy.
Jak będzie kryzysowa sytuacja, to sprzedamy. Gdzie to jest przejście w razie czego? Tutaj. Dobra, w razie czego stój sobie i chilluj. Na razie sobie stój i chilluj, znajomy końca tury. Znajomy końca tury. Ale wiecie, jaką frakcją najbardziej musiał sobie taki gameplay zrobić? Taki porządny? Easterlingowie. Problem jest taki, że Easterlingowie mają dość ubogie lore i tutaj w sumie nie mają nic sensownego przygotowanego. Poza tym, że są Easterlingami, gigaczadowe jednostki, to w sensie wyglądowo gigaczadowe, to tam chyba nie ma takiego vibe'iku, nie wczuwasz się aż tak bardzo to, co się dzieje. Atakuje nas ta armia, tak? I na tą armię będziemy polować, tą naszą konną armią łuczników. I będziemy próbowali zadać im jak największe straty. Jeżeli wyjdą z tego miasta, to ich spróbujemy przechwycić to na automacie, żeby znowu się nie zbagowało. Nie wiem czemu, na tej jak graliśmy, co my graliśmy? Aragornem, nie? To było 4.5, 4.6 wersja i wszystko było ładnie, fajnie. A tutaj mamy wersję 5.0 i dużo jest jakichś takich dziwnych, zbagowanych akcji. Buntownicy nam przechwycili tą jedną jednostkę. Tego konia zapomniałem go przesunąć. Osada okupowana Amrun, tak wiemy, zamieszki, nikt nie ucierpiał. W końcu może być tak, że ta osada się całkiem zbuntuje. Widzę, że ona jest mega, mega ciężka do utrzymania, bo nawet jak zrobiliśmy teraz meeting hall, który powinien dać 5% zadowolenia, to dalej jest plus 50. Generalnie to jest problem z kulturą, chociaż naszych jest już 38, to jest sporo. Praktycznie jesteśmy drugą dominującą kulturą w tym regionie. Odległość od stolicy, prawo garnizon, cultural unrest 70. Strasznie się buntują, strasznie się buntują żbiki. Moglibyśmy zrobić garnizon, który daje 10 do zadowolenia i w razie czego zrespi nam chyba dwie jakieś badziewne jednostki. I w sumie możemy to zrobić. To kosztuje 2000, stać nas na razie. Spróbujmy utrzymać tą słoneczną włócznię. Bo serio, to sprzedawanie osad w jakichś krytycznych, natrytytkowych sytuacjach faktycznie ma rację bytu. Gdzie walczymy z poziomem trudności i przeważającymi siłami, bo inaczej by się nie dało. Ale generalnie nie jestem zwolennikiem sprzedaży tych osad, bo to strasznie psuje i tworzy dziwne sytuacje. Na przykład sprzedaliśmy Rohanowi tą osadę i w sumie teraz tego żałuję. Lepiej było już w tym Dol Amroth się bić, niż to sprzedawać. Patrzę, czy nie padł Minas Tirith, ale Minas Tirith nie padło, tylko spadły wszystkie Osgiliaty, Kajan Ross i się przelał Mordor. Fajnie, będzie Enzik, będzie Enzik, będzie się coś działo. Budyneczki, co my możemy pobudować? Po Landogradzie się zrobiły się nasze kamienie modlitewne. Kopalnie, 200. Spoko. O, zrób, proszę ja ciebie, zrób meeting hall. Niech będzie meeting hall, trzeba podbić zadowolenie i będzie darmowa jednostka w utrzymaniu. Potem zaczniemy rekrutować. Tu się zrobił Dzień dobry. Co? No w sumie jest 56. tura. Co? I co ja mam z tym zrobić? Koszty rekrutacji 2200, utrzymania 1500. Well. <laughs> <laughs> One sobie... Ale skąd one wyszły? One wyszły z tej pustyni, to musi być zrespione. Wow! Garnizon zbuduj! <laughs> Jednej się armii pozbywasz, respią się kolejne. Może oni tylko przechodzą. Dobra, załóżmy, że oni tylko przechodzą. Zrób dalej kamieniarza. Bo to wygląda na zrespione, bo oni idą z naszego terytorium? Idą sobie w kierunku do siebie. Jakby chcieli nas zaatakować, bo generalnie to Haradrimowie chyba mogą tylko tu z tej osady nad oazą rekrutować? Nie wiem, nigdy nie grałem Haradem, ale tak mi się wydaje, że tutaj jest chyba miejsce, gdzie oni te mumakile kręcą. Coś się nie zgadza. Coś się popsuło i mnie nie słychać. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Alamut się ładnie rozbudowuje. Drogi, chicken farmy, zrób rekrutację jednostek. Aha, tylko że nam się pieniądze kończą. To już jest jak jest. Słoneczna włócznia też się rozbudowała, to się buduje, ok. Możemy słonecznej włóczni coś zrekrutować? Nie, dalej nie możemy nic zrekrutować. W naszym Alamucie zrekrutuj konnych łuczników. Dwie tury. Raport z końca tury. Plus jest taki, że więcej stać nas na armię. Dobra, ale jeszcze nie jest minus. Mniej więcej zarabiamy. A za dwie tury w sumie moglibyśmy to szturmować. Jest ciężka jazda, piechota walczyć w tym mieście. Nie, my musimy to, musimy przeczekać, za duże straty, bo my nowych armii nie dostaniemy. Biegnij, Żbiczku, na Olsztyn. O, gdzieś.
I will not waste words on you.
Gdzieś.
We close for... I will not waste words on you.
Łucznicy. Dobijesz go? Możesz go dobić. Weź ciebie i weź ciebie. Albo nie, poczekajmy, to może się cofnie pod osadę i zaatakujemy osadę. Tych konnych łuczników też wrzuć, to się przyda. Szkoda, żeby oni tutaj siedzieli, chillowali. No i chyba na razie tyle. Gdzie jest nasz szpiegu? Nasz szpiegu jest tutaj. Będziesz obserwować, gdzie ta armia pójdzie. Jeżeli ta armia nie pójdzie... Ty, albo wiem, mam lepszy pomysł. Jeszcze możemy ich wyjść i męczyć. Rozpocznij oblężenie.
Be an honorable
O, panowie, włożyliście w kij w mrowisko. Zaczynamy walkę partyzancką. Rozumiesz? To jest Guerrilla Tactics. My tutaj zrobimy im drugi Afganisto-Wietnam, rozumiecie? Oni poczują się pewnie, nie? Oni wyjdą, żeby nas zaatakować, przerwać oblężenie, ale będziemy sobie po prostu biegać i strzelać do niego z konnych łuczników. Mamy tylko jeden oddział też naszych konnych łuczników, więc go trzeba będzie sfokusować, a tak to będziemy ich kajtować, kajtować. Skończą się strzały, my się wycofamy, a im martwi trupy zostaną. Proszę bardzo. Jaka spocona taktyczka będzie. Dobra, znajomy końca tury, znajomy końca tury. A jednak te słoniki nie przechodziły. <laughs> Jednak te słoniki nie przechodziły.
Nie wiem, jak my to zrobimy. Potem będziemy się tym martwić. Dobra. Konni łucznicy strzelamy, pozbywamy się strzały, się cofamy. Szkoda, że mają dwa oddziały łuczników zwykłych. W książkowym chyba lotrze, mogę się mylić, bo dawno temu czytałem, ale chyba w książkowym lotrze jest opisane fajnie, jak jest bitwa o Minas Tirith na polach Pelenoru. Jak jeźdźcy Rohirrimów biją się z kawalerią Haradu. Bo w filmie tego nie było, nie? W filmie było tylko Mumakile, ale w książce jest fajnie opisane. Jak kawaleria Rohamu walczy z tymi Haradrimami. Nawet fajnie wyglądają ci Haradrimowie. Jeźdźcy z Haradu. Oczywiście Easterlingów to nie przebija, ale fajne. Takie tutaj, nie wiem, jak się to nazywa, ale fajnie to wygląda. O, i na przykład tutaj, na początku odcinka mówiłem, że często są jakieś zbagowane sytuacje. No wcześniej czegoś takiego nie było, że oni utykali w bramie i tyle czasu im zajmowało wyjście. Rozumiem, że jest ciasno i tak, ale to zwykle tak jakoś płynnie szło. I wróg szybko się przelewa. Teraz siedzisz, czekasz, aż oni wybiegną z tej bramy. Ciężka kawaleria. Problem jest taki, że on szarżuje wszystkim. Ale musimy się trochę poganiać.
Let us pray they do not visit again for some time.
Może nie wygraliśmy. Tych 96 to jest głównie gwardia generała, ale wróg stracił 3 generałów. 3 generałów i masę mobikowej piechoty. Także warto było. Teraz się wycofamy, poczekamy, aż nam się troszeczkę gwardia odnowi. I znowu będziemy nękać oponenta. No niestety zostaliśmy złupiony obóz, ale to jest normalne w przypadku przegranej bitwy. Plus 2 do dowodzenia kawalerią, spoko. To była bardzo dobra bitwa. Pokaż, co im zostało. Został... A, oni gdzieś poszli tą armią.
As you will.
Oni tutaj idą, rozumiesz? I został im tylko jeden warlordzik. Trzeba ścigać tą armię, trzeba ścigać tą armię. Daj wszystkich konnych szczelaków i my ścigamy tą armię. Ej, powiem wam więcej. Wy będziecie, bo oni pewnie idą na Chingistown. Oni idą na Chingistown, więc wy pójdziecie za nimi. Tak, pójdziecie za nimi.
Tomorrow's journey awaits.
A my będziemy chcieli to oblegać. To jest co? By się łucznicy w sumie tylko przydali. Dwa oddziały łuczników. Więc wzięlibyśmy dwa oddziały łuczników i kawalerię.
How may I serve?
To i tak będzie 50 zadowolenia, i tak będzie 50 zadowolenia. I spróbujemy odbić Amrun?
How may I serve?
Gdzieś.
Shall end this day.
Spróbujemy odbić Amrun.
There will be much honor.
Szkoda, że nie widać więcej. Ten jeden generał też tam na tryt... A to jest w ogóle dziedzic frakcji. O proszę. O proszę. Dziedzic frakcji tam jest do ubicia i to mi się podoba. A w razie czego to jeszcze jest armia, jakbyśmy mieli stoczyć normalną bitwę, więc nie ma się czego obawiać. Problem jest z tym, bo tu jest Mumakil i pytanie, czy to jest jeden Mumakil, czy to jest więcej Mumakili.
I will not waste words on you. We will smite this
To jest jeden Mumakil i dwie jednostki mobikowe. Nie wiem, skąd oni się wzięli, ale trudno. Tej osady raczej nie obroniłem, bo nie ma tutaj kompletnie nic, co byśmy mogli podesłać. Możemy rekrutować was, możemy was zrekrutować. I tu powoli zaczniemy kręcić armię, która by to odbiła. No i tu mamy tak, mamy generała, którego na pewno zrekrutujesz, na pewno konnych łuczników, których chcemy zrekrutować. Koszary kurdupli się zrobiły, tak? Koszary kurdupli się zrobiły. Zrób płatnerza. I zrób...
Co my chcemy? Może tych włóczników? Bo trzeba czymś tego Olifanta Mumakila ubić. Nie wiem czym. <laughs> Ale czymś trzeba, dobra. I ta armia, która się zrekrutuje, weźmie jeszcze jednostki z Władywostoku i pójdziemy Korondaj odbić. Tak to wygląda. Panie czarodzieju, wy chcecie się bić.
An honor to serve. We will engage them honorably.
Konni łucznicy, work i łucznicy zwykli. No dobra. Walczymy tylko generałami. Co i tak po tej paraboli traficie? Ej, coś nie trafia ta krasnoludzka katapulta. Walczymy tylko generałami, żeby ograniczyć straty. Jak ich złapiecie, to przestańcie strzelać, powinniście ich złapać. Dobra, to nie strzelaj kawalerią. Nasz dziedzic frakcji i czarodziej awatar rozbije wszystko, co tu zostało, a potem jeszcze pójdą do tego jednego oddziału łuczników. Tak, żeby nasza piechota nie traciła ludzi.
Victory is well within our grasp.
Fajnie, jakby się udało ten Olsztyn zająć z marszu, żebyśmy nie tracili czas na obleganie tego.
Your faith and courage have triumphed!
Stoi tu jakaś armia obok.
Noble,
Nie, ale Olsztyn jest prawie pusty, są tylko dwie jednostki.
this will be an honorable battle.
I możemy to w sumie szturmować. Pokaż, co tutaj się znajduje.
Laying siege to the enemy.
Jeżeli to są tylko dwie jednostki, to zbuntowanych wariagów.
Awaiting your order to strike. An honor to serve.
To jest generał w postaci tych nieszczęsnych konnych łuczników i orki.
We will engage them honorably.
Dobra, to my to szturmujemy. Katapultą rozwalimy bramę. W sumie generałami to wyczyścimy, bo to będą konni... Ci ciężko zbrojni konni łucznicy, których zmasakrujemy za pomocą tych naszych alatarowych gwardzistów, nie awatarowych, tylko alatarowych. Dobra, go! To nie jest tak, że katapulty prawie, te krasnoludzkie katapulty prawie ustrzeliły własnego czarodzieja.
We have prevailed!
Eksterminacionen, osada się zbuntowała.
Victory!
No w sumie osada się nie zbuntowała, tylko została zdobyta przez buntowników, czyli osada miała kontakty z buntownikami. Eksterminacionen. Tylko 400 dochodu mniej, także co to jest? Od razu niskie podatki, doktryna Pana Aragorna. Zbuduj kamieniarza najwyższy poziom. No i jeszcze zarobiliśmy i w ogóle fajnie. Dobra, tą armią, bo moglibyśmy się w sumie znowu podzielić. Zakładam, że Mordor i Otyły Pan na razie tutaj nic nie podeślę. Ja bym się skupił na konsolidacji ziem Haradu, Wariagów, Umbaru, żeby mieć trwałą granicę z Dol Amroth i Gondorem. Także tą armię Awatara i naszego dziedzica również wyślemy na zachód.
Show me I serve.
Powiedzmy, zostawmy tu tych jednych mobików. Oni powinni dać radę, świetnie. Idziecie na zachód. Moglibyście w sumie się wybrać i te Smumakile pokonać? Bo nie wiadomo, jak to będzie wyglądało.
At once.
Tego konnego łucznika też tutaj wrzuć.
Forming up together. Move! I will not waste words on you.
Te mumakile mają możliwość strzelania, nie? Missile attack 6, to sporo.
Są ci zwykli łucznicy Haradu? Nie, to są właśnie lepsi łucznicy Haradu na tych słoniach. Prawda, będzie mało strzelców, ale będą wysoko siedzieć, dużo będą widzieć. Tylko jedna osada dzieli nas od Mordoru z tej strony. Trochę głupio, jak będziemy Mordor mieć z tej strony i z tej strony. Jeszcze będzie Harad, no w sumie Enzik, Totalny Krieg, wojna na wszystkich frontach. O, wojna na wszystkich frontach. Dobra, znajmy końca tury, znajmy końca tury. Trzeba troszeczkę podkręcić dochody z osad i poogarniać tę armię. Za jedną turę padnie też Browntown, to tam jest jakiś 1000, mam nadzieję, dochodu chociaż będzie. Skipnij turę. No proszę, Żbiczek sam do nas przyszedł, idealnie. Stoczymy tutaj bitwę, poganiamy się z nim, mu został tylko jeden generał chyba. Jeżeli mnie pamięć nie myli, tak, jeden generał i troszeczkę tych konnych łuczników. Także spróbujemy go wystrzelać. I raczej starczy strzał, bo ci generałowie ładnie tam padają od tych naszych łuczników. A pozbędziemy się tego i potem możemy nawet pokusić się o zwycięstwo w tej bitwie. Ale na pewno zadamy duże straty. No i wrogi generał nie żyje.
Sense their doom upon them.
Pięknie. Pozbyliśmy się konnych łuczników i teraz zostały 3 pełne oddziały łuczników. Nie wiem, czy ich sobie nie odpuścimy. I nie będziemy na razie strzelać, jeszcze raz się wycofamy, bo moglibyśmy na trytykę próbować wygrać tą bitwę, ale na pewno byśmy ponieśli straty. A tak to możemy to rozłożyć na jeszcze jedną bitwę i możemy praktycznie bez strat to zrobić. No i Shaken, szarża na plecki. Strzał chyba braknie, bo tu jest poza trzema oddziałami łuczników są jeszcze... Aha, oni zaczęli strzelać. O, panowie, znowu relokacja. Odsuwamy się. Wybicie tylko tutaj tych biednych oszczepników. Bo to jest piechota z toporami. Tu jest oddział łuczników, łuczników, korsarzy. Kolejny oddział z toporami. I tu jest jeszcze jeden oddział z toporami. No nie z toporami, a z pikami właściwie. I tych trzeba by wystrzelać. Nie wiem, czy nam strzał braknie. Czy wystarczy. Jolo, spróbujemy z trzech stron przeprowadzić szarżę, może się złamią. Nie żyje generał, mają gigantyczne straty. Także jolo wjeżdżać w tych łuczników. W sumie jest kawaleria, ciężka kawaleria, to jest luźna piechota po przejściach. Na pewno się złamią, prawda? Prawda? Bo stać z nimi i walczyć to będzie ciężko. Do tyłu. Okej, wyszarżujcie, tu szarżujcie. A tu jeszcze jest oddział łuczników, cholipka. Ty wiedź w tych, żeby nie strzelali. O, ci są złamani, świetnie. Ci są złamani, świetnie. W sumie został, czekaj, to został tylko ten jeden oddział łuczników. To wszyscy na tych. Ty, jeszcze 3 oddziały łuczników złamiemy. Idealnie. I potem zostaną 2 oddziały ciężkiej piechoty, które nie wiem jak zaczarujemy, ale coś wymyślimy. Nice. To są na jednym miecze. Ciężka piechota, ale o bardzo niskich moralkach. Spróbujmy na nich zaszarżować od flanki. Shaken, od przodu teraz.
Appears to be running in our favor.
No i uciekają, idealnie. No i został w sumie ostatni oddział.
Times such as these, victory spring forth.
Rozumiecie, że my możemy to wygrać. Kiedy mówiłem, że chciwie możemy to wypocić, to ja nie żartowałem. Chciwość zająca nie zna granic. Co to jest za oddział? To jest oddział toporników, nie? Obity już. No i to jest do zrobienia. Szarża, szarża, szarża. Wy też już szarża.
Wszyscy szarża, użyj tej trutki na szczury. No i złamani, no i zwycięstwo.
Our enemy flees before us like a herd of goats.
Brawo, brawo.
Drive them from the battle.
Troszeczkę tych potraciliśmy gdzieś tam w międzyczasie od łuczników, gdzieś tam jakiś jeden się zapałętał, to go kawaleria złapała. Ci generałowie oczywiście przeżyli, więc ich gwardia się odnowi za darmo. I wielką armię Haradu w sumie rozbiliśmy na dwie bitwy?
Enemy must curse the day they were born. Let all the poets write of this most wondrous triumph.
Na dwie bitwy rozbiliśmy samymi tymi konnymi łucznikami. Piękne spocenie. Piękne spocenie, nowy wymiar spocenia. 41 100 straconych. Nice. Oczywiście execute wszystkich jeńców. O, ty z tej wioski wyszedłeś. Jak będziesz stał obok, to ja będę <laughs> mógł ci to dobić. Kolejnych generałów dosyłasz, fajnie. Są kolejni generałowie, których można upolować. A co ty, Żbiczku, robisz, że tu stanąłeś? Nie, jakaś armia przyszła. Aha, bo to będzie bitwa o Browntown teraz, tak? Bo to jest ich ostatnia tura, czyli to wszystko, co w sumie tu było. To jest armia nasza de facto, konni łucznicy, lekka jazda, dwa oddziały łuczników, piechota, bardzo słaba nasza. No i tu jest większy problem, bo to są katafraci, to są łucznicy katafraci. Najemników w pierwszej linii wystawimy, mamy katapult, to jest ta pełna armia czarodzieja, nie? Więc to będzie w sumie ostatnia bitwa ze zbuntowanymi klanami wariagowymi, które okupują naszą osadę, bo tak to my wszystko odzyskaliśmy, nie? To jest ostatnia armia zbuntowanych wariagów. I pan czarodziej Polando Niebieski się nimi zajmie. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz, zapraszam jutro. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Cześć, cześć.